sześć i pół do czterdziestu trzech i pół. W niedzielę nadszedł czas rewanżu. Drużyna opolska w mocno przetrzebionym składzie z numerem pierwszym Sławomir Dudek, z dwójką Krzysztof Mikuta, z trójką Artur Pietrzyk, z numerem czwartym Dariusz Stenka, wychowanek Gdańskiego Wybrzeża, startujący zawodnik w wielu później innych polskich klubach, między innymi w Pergo Gorzów, z numerem piątym jedyny w gronie Opolan zawodnik zagraniczny Rosjanin Rinat Mardanshin, z numerem szóstym Adam Czechowicz i rezerwowy w drużynie opolskiej, także oczywiście junior Sebastian Trumiński. Drużyna zielonogórska, można powiedzieć, chyba w najsilniejszym składzie, który można by na to spotkanie zestawić, może z brakiem, z wyjątkiem Karla Stonhewera, z numerem dziewiątym Jarosław Szymkowiak, z dziesiątką Andrzej Szymański, z jedenastką Matej Ferian, z numerem dwunastym Antonin Swab, z numerem trzynastym kapitan żółto-biało-zielonych Andrzej Huszcza, z numerem czternastym jako podstawowy junior w niedzielę wystąpił Sebastian Smoter, a rezerwowym po raz pierwszy w ligowym składzie w tym sezonie Dawid Kujawa. Mówimy o osłabieniach drużyny opolskiej. Opolanie widać raczej odpuścili.